Korzystając z takiego diagramu należy wyznaczyć cztery zbiory. Pierwszy zbiór to suma zbiorów A i B. Wypiszmy na początek wszystkie elementy, które należą do zbioru A. Otwieramy nawias klamerkowy i tutaj wpisujemy jedynkę, dwójkę, trójkę oraz siódemkę. Popatrz na rysunek i sprawdź, czy wszystko się zgadza. Następnie do tych elementów dołączmy elementy ze zbioru B, tak aby wszystkie elementy nie powtarzały się, żeby żaden element się nie powtarzał. O, to chciałem <laughs> powiedzieć. Więc wpisujemy tutaj czwórkę, piątkę oraz szóstkę ze zbioru B i w ten sposób połączyliśmy zbiór A i B, otrzymując sumę tych zbiorów. W identyczny sposób postępujemy w drugim zbiorze. Tutaj mamy stworzyć sumę zbiorów A i C, więc otwieramy nawias klamerkowy i wpisujemy wszystkie elementy, które widzimy w zbiorze A. To jest jedynka, dwójka, trójka oraz siódemka. Następnie przepisujemy ze zbioru C te elementy, które się nie powtarzają ze zbiorem A, czyli będzie to ósemka, dziewiątka, piątka oraz szóstka. 8, 9, 5 oraz 6. Zwróć uwagę, że ja tutaj nie zachowuję kolejności wypisywanych liczb, to znaczy nie mam określonej kolejności. Nie jest tak, że wpisałem liczby na przykład w kolejności rosnącej. To nie jest ważne w zbiorach. Ważne jest to, żeby wpisywane elementy nie powtarzały się. To teraz przejdźmy do trzeciej sumy i zapiszmy sumę zbiorów B i C. Wypiszmy na początek elementy ze zbioru B. To jest 2, 3, 4, 5 oraz 6. I teraz do tych elementów dopiszmy elementy ze zbioru C, których nie było w zbiorze B. To jest siódemka, ósemka, dziewiątka. No i na koniec zapisujemy sumę trzech zbiorów. Więc wypisuję elementy ze zbioru A, następnie dopisuję brakujące elementy ze zbioru B i jeszcze dopisujemy brakujące elementy ze zbioru C. I rozwiązane zadanie.